Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z taką nowością, czegoś takiego na swoim kanale jeszcze nie pokazywałam. I na samym początku jeszcze z góry przepraszam za jakość tego, jak i innych filmów, które publikowałam na YouTubie ostatnio. Dlatego, że jest koniec listopada. U mnie w domu światła brak, a kiedy zaświecę lampę, to jest jeszcze gorzej. Więc już sama nie wiem, co mam z tym robić. W każdym bądź razie chciałabym wa- dla Was coś nagrywać. No i zobaczymy, może uda mi się powalczyć trochę z tym wszystkim, żeby to wszystko miało ręce i nogi. W każdym bądź razie e, mówiłam o tym, że mam dla Was nowość. Są to zestawy ze sklepu internetowego V I P Cross Stitch. E, jest to sklep internetowy, w którym znajdziecie między innymi chińskie zestawy do haftu bez kanwy nadrukowanej. Ja czegoś takiego u siebie na kanale jeszcze nie miałam, nie pokazywałam i sama jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób to wszystko wygląda i z czym się to wszystko je. Czy mamy zaznaczone, w którym momencie zacząć? Czy może jednak nie? Jak to wygląda? Co tam dali do środka? Jakie mamy gadżety w środku? Jeszcze nic nie wiem, jeszcze nie patrzyłam, coś tam mogłam podejrzeć, bo jednak jest to w folii, mm, ale jestem naprawdę tego bardzo ciekawa, mam nadzieję, że Wy również. E, I fajną rzeczą jest to, że właśnie w tym sklepie V I P Cross Stitch mają bardzo fajne wyszukiwanie tych zestawów jakby. E, bardzo łatwo jest to wszystko znaleźć e, i właśnie mają oddzielone kanwy nadrukowane od kanw niezadrukowanych e, i bardzo łatwo mi było to znaleźć. Ogrom, dosłownie ogrom mają tych zestawów bez kanwy nadrukowanej. No i dzisiaj zobaczymy, czy w ogóle warto coś takiego kupić, czy to ma prawo bytu, czy to jest lepsze niż kanwa niezadrukowana. Sprawdźmy to. Tym razem mam u siebie takiego małego pomocnika, który pomaga mi tutaj e, <laughs> w nagrywaniu, jak zawsze zresztą. Te wszystkie dziwne odgłosy w tle to właśnie ona. Pierwszy zestaw to taki telefon, trochę w sepii, z połączeniem takich odcieni niebieskiego i żółtego. E, bardzo mnie ten obrazek zaintrygował, dlatego że ja jeszcze w tym stylu za bardzo niczego nie haftowałam i chciałam spróbować czegoś innego niż tylko w zasadzie krajobrazy, dziwne chatki, mm, no i jakieś kwiatki. Więc wybrałam taki telefon.
Odpakowuję zestaw i pokazuję Wam, co mamy w środku. Na samym początku to, co widzieliście przez folię, to była taka duża kartka. E, tutaj Wam pokażę porównanie do mojej dłoni. Jest bardzo duża, e, na której znajduje się wizualizacja, instrukcja obsługi, e, no i oczywiście wzór. Jeśli chodzi o wzór, no to wzór jak wzór bym powiedziała. E, patrząc na niego jest dość wyraźny, nie ma tutaj żadnych problemów. E, te znaczki są małe, ale wyraźne. I ja nawet patrząc z daleka w zasadzie wszystko widzę, ale ja też jestem osobą, która nie ma problemów ze wzrokiem. Nie wiem, jakby to było, gdybym na przykład nosiła okulary. Muszę przetestować na moim mężu, czy on będzie miał problem, żeby to rozczytać. Wydaje mi się, że nie. Tak to wygląda z jakiejś tam odległości. E, wiadomo, że kamera trochę przekłamuje i zawsze to wygląda mniej wyraźnie niż w rzeczywistości, ale myślę, że nie ma tragedii. Tak wygląda cały wzorek. E, tło przyjemne, tutaj rozsypanka kolorów, ale myślę, że przez to ten obrazek będzie jeszcze bardziej dla nas atrakcyjny po wyszyciu. Tak wygląda ta legenda. Jest też bardzo wyraźna. Ten wzór bardzo mi przypomina wzór krowy, którą już haftowałam na swoim kanale. Znaczki są z tego, co widzę, identyczne. I z tamtym wzorem pracowało mi się dość dobrze, choć wiadomo, że z kartką idzie powoli. Dlatego myślę, że tutaj też będzie bardzo przyjemnie. Następną rzeczą jest kanwa. I to jest kanwa czternaście C T. Miała być bez nadruku i w zasadzie jest bez nadruku, ale tak w zasadzie połowicznie. Dlatego, że mamy tutaj z boku zrobioną całą numerację. Co prawda nie mamy krateczek, ale mamy również legendę, mamy tutaj wizualizację, mamy napisany rozmiar. Wszystko tutaj w zasadzie jest nadrukowane, więc tak czy tak będziemy musieli tą kanwę później wyprać, więc na pewno to nie będzie zestaw dla tych osób, które nie lubią prać swoich haftów po wyszyciu. Tak wygląda ta legenda z bliska. Również jest bardzo, bardzo fajna i przyjemna. Oczywiście znaczki na jednej i na drugiej legendzie są identyczne, tak abyśmy się mogli jakoś w miarę w tym wszystkim połapać. W zestawie mamy również różne przyrządy i znajdziemy tutaj między innymi takie coś. To jest chyba do wypruwania nitek, ale nie jestem pewna, nigdy czegoś takiego nie używałam i nie miałam. Tutaj mamy coś a la naparstek, nawlekacz do igły, bobinkę i oczywiście mamy tutaj igły. Identycznie jak w poprzednim zestawie z sklepu internetowego V I P Cross Stitch, tych igieł jest dużo więcej niż w innych zestawach, dlatego że mamy ich pięć. No i są wbite w taki piękny pomponik. Mnie to zawsze urzeka. Wygląda to naprawdę ślicznie, więc fajnie, że mamy dużo więcej gadżetów niż w tych normalnych kanwach z nadrukiem. Dali nam takie do wyprucia, bo pewnie nie wiem, To, to tak jakby nam sugerowali, że dla tej kanwy bez nadruku zrobimy więcej błędów. No, może coś w tym jest, ale, ale tak mnie to trochę rozbawiło. Tutaj są mulinki i jak na czternaście C T jest ich naprawdę bardzo duży zapas. I kolejną rzeczą, która mi się podoba, jest to, że te mulinki są zawinięte dokładnie tak, jak ja lubię. Niby malutki szczegół, ale jednak dla mnie stanowi e, duży plus. Kolejny zestaw jest już bardziej świąteczny. To jest jedyny świąteczny zestaw, jaki posiadam. Raczej nie jestem fanką haftowania takich mm, typowo, powiedzmy, okazyjnych haftów, czyli na przykład typowo na Halloween, typowo na Boże Narodzenie. Mm, dlatego, że jakoś wolę takie ogólne, które ewentualnie mogłyby wisieć cały rok w domu. Choć w zasadzie kto nam zabroni sobie takiego Mikołaja cały rok trzymać gdzieś tam na ścianie. W każdym bądź razie chciałam spróbować również coś innego niż do tej pory. Czemu? No, żeby nie wpadać w taką monotonię, bo haftuję, mam wrażenie, cały czas to samo i cały czas podobne elementy, chatki, kwiatki i inne takie. Więc to tak dla odmiany. Nie przedłużam i rozpakowywuję. Jeśli chodzi o wzór, to jest on identyczny jak w poprzednim zestawie. Tutaj natomiast ten haft jest o wiele, wiele prostszy, dlatego że trudności mamy tylko przy wyhaftowaniu tych postaci, a dalej to już jest samo tło, którego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I tutaj też już kwestia indywidualna, czy ktoś chce sobie je wyszyć, czy może jednak nie chce. Tutaj jest legenda, również jest bardzo prościutka, jest mało kolorów, a więc też bardziej dla osób początkujących. Często mnie pytacie, jakie zestawy polecam na początek, które będą najłatwiejsze. No to macie odpowiedź. To jest jeden z prostszych zestawów, które możecie sobie wyhaftować, o ile chcecie próbować na czystej kanwie, bo tutaj nie ma nadruku. Jest to obrazek czterdzieści na czterdzieści centymetrów i również czternaście C T. Ja bardzo lubię haftować na czternaście C T. Uwielbiam również na szesnastce, osiemnastce, na innych nie haftowałam.
Murano trzydzieści dwa C T jeszcze haftowałam. To też super. Na jedenastce jakoś mi się już trochę, nie wiem, przejadło. Ale ta czternastka jest naprawdę super. W tym zestawie jak dla mnie duży plus, dlatego że kanwa nie ma praktycznie żadnego nadruku. E, ma tylko tutaj coś takiego, ale oprócz tego nie ma nic. E, I bardzo mi się to podoba, no bo to w końcu miał być zestaw bez kanwy z nadrukiem, a tam jednak ten nadruk się pojawił. Pokazuję Wam również drugą stronę, żeby nie było. Kanwa jest czyściutka, fajna, więc również się będzie przyjemnie haftowało dla tych, którzy nie lubią tego nadruku. Jeśli chodzi o te wszystkie przydasie do haftu, to tutaj nic się nie zmienia. Jest to dokładnie to samo, co było w tym poprzednim zestawie, różnią się tylko kolorki. Natomiast chciałabym zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz, która już przykuła uwagę u mnie przy pierwszym zestawie. Zobaczcie, po prawej stronie mamy igłę z zestawów czternaście C T z Joy Sunday, a po lewej stronie, przepraszam, po lewej stronie e, mamy igłę z tego zestawu, również do kanwy czternaście C T. I jak na moje oko, to w tym zestawie nie jest to igła przystosowana do tej kanwy i jest to igła przystosowana do kanwy jedenaście C T. Więc ja nie wiem, w jaki sposób się to będzie sprawowało. Widać to naprawdę gołym okiem, że ta różnica jest ogromna. Zobaczcie. Um, nie wiem, co mam na razie o tym myśleć. Myślę, że to wyjdzie w praniu, kiedy będziemy tego używać. Najwyżej będę musiała sobie te igły podmienić, ale zwracam na to uwagę, dlatego że nie każda osoba będzie miała w domu igłę do podmiany. Więc e, przetestujemy również te, czy one się sprawdzą, czy się nie sprawdzą. Jeżeli się nie sprawdzą, to ja to będę zgłaszać. <laughs> Już wielokrotnie zgłaszałam różne błędy w zestawach, które później zostawały poprawiane i inne osoby, które kupowały, kupowały już coś innego niż ja pokazywałam, a to przez to, że właśnie bezpośrednio zgłaszałam różne błędy, więc to chyba też również będę musiała zgłosić, ale zobaczymy, że może akurat to nie będzie jakaś tragedia. Jeśli chodzi o mulinę, to tutaj również jak na czternaście C T mamy bardzo duży zapas nici i to mi się bardzo podoba i to widać gołym okiem, że tych nici jest bardzo, bardzo dużo. Mam wrażenie, że to jest dokładnie te same, te same, ta sama firma, ten sam producent, który był przy tej dziewczynie anioł, którą również Wam już pokazywałam z tego sklepu internetowego. Dokładnie tak samo zawinięta mulinka, dokładnie tak samo powbijane igły, dokładnie taki sam wzór. I muszę Wam powiedzieć, że z tamtego zestawu jestem bardzo zadowolona, dlatego wydaje mi się, że z tych również będę bardzo zadowolona. Nie wiem jak z tą igłą, To jest kwestia sporna, ale jeśli chodzi o mulinki, to tutaj bym się w ogóle nie bała, że czegoś mi zabraknie, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. I myślę, że to są właśnie zestawy dla początkujących, którzy chcą spróbować na kanwie bez nadruku. I wiadomo, osoby początkujące przeciągają nitkę, często robią błędy i myślę, że tutaj jest możliwość robienia błędów, bo mamy tego na tyle. Oczywiście nie chcę tutaj mówić, że wszyscy początkujący robią błędy, bo absolutnie tak nie jest i nawet mam dowody na to, że tak nie jest. E, znam takie osoby. Natomiast e, jeżeli dopiero zaczynamy, no to trzeba się z tym liczyć. Ja zawsze Wam mówię, żebyście się przy pierwszych zestawach nie nastawiali na sukces i abyście pierwszy zestaw wybrali sobie taki, który potencjalnie możecie zniszczyć. Bo bardzo często z Wami piszę i bardzo dużo osób mówi mi, że właśnie te pierwsze zestawy były później do wyrzucenia, bo to były te zestawy, na których się uczyliście. Więc przy wyborze pierwszego zestawu zwróćcie na to uwagę, że ten zestaw niekoniecznie zostanie dokończony, a jeżeli już, no to nie będzie on wyglądał ładnie. Oczywiście to nie jest reguła. E, są osoby bardzo zdolne, które już przy pierwszym razie haftują naprawdę super. E, I tutaj też mam gdzieś tam z tyłu głowy mojego męża, który zaczął na kanwie bez nadruku, na czarnej kanwie e, i radzi sobie świetnie. Jego krzyżyki są równiejsze niż moje, pomimo że ja haftuję już długo, długo, a on wyhaftował tylko troszkę. <laughs> Dobra, ja to zbieram i przychodzę do Was z podsumowaniem. Ogólnie rzecz ujmując, wydaje mi się, że zestawy, które Wam pokazałam, są dość dobrej jakości. E, porównując oczywiście jakość do ceny i to, że są to chińskie zestawy. E, kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam powiedzieć, no to jest to, że właśnie te igły są jakie są e, i na to trzeba zwrócić uwagę. I tutaj takie pytanie do tych osób, które mnie oglądają, bo lubią mnie oglądać, ale nie haftują na kanwie z nadrukiem. Czy Wy uważacie, że te zestawy są godne polecenia, jak na zestawy bez kanwy nadrukowanej? Czy takie zestawy są dla Was bardziej atrakcyjne? Wiem, że dużo osób e, też chciało spróbować chińskich zestawów, ale nie chciało kanwy nadrukowanej, więc jestem ciekawa, co myślicie o takim rozwiązaniu. Dajcie mi znać ogólnie, co sądzicie o tym. I chciałabym, żeby się wypowiedziały osoby, które właśnie haftują na kanwach bez nadruku. Albo tych, którzy mają trochę większe pojęcie niż ja e, na ten temat. I liczę na Waszą opinię. Standardowo bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za subskrypcje, lajki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!